Szczęść Boże, witajcie w ten wtorkowy poranek. Posłuchajmy wspólnie Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus zaczął czynić wyrzuty miastom, w których najwięcej Jego cudów się dokonało, że się nie nawróciły. Biada tobie, Korozain, biada tobie, Betsaido, bo gdyby w Tyrze i Sydonie działy się cuda, które u was się dokonały, już dawno w worze i popiele by się nawróciły. To też powiadam wam, Tyrowi i Sydonowi lżej będzie w dzień sądu niż wam. A ty, Kafarnaum, czy aż do nieba masz być wyniesione? Aż do otchłani zejdziesz. Bo gdyby w Sodomie działy się cuda, które się w tobie dokonały, zostałaby aż do dnia dzisiejszego. To też powiadam wam, ziemi sodomskiej lżej będzie w dzień sądu niż tobie. Istnieje taki stan, istnieje taka obojętność, a może też przyzwyczajenie, że nawet cuda nie są w stanie nas z tego wyrwać. I o tym właśnie mówi dzisiaj Jezus w Ewangelii. Co prawda, być może w twoim i moim życiu nie dzieją się takie cuda, jakie działy się za czasów Jezusa w miastach, które odwiedzał. Ale codziennie słyszysz Jego słowo i może też się tak stać, że już się do tego przyzwyczaiłeś i ono nie robi specjalnie na tobie wrażenia. Być może Jezus mnie do czegoś wzywa, ale przecież robił to też tydzień temu, miesiąc, rok, 10 lat temu. Siostro i bracie, Ewangelia wzywa nas dzisiaj do tego, byśmy się trochę otrząsnęli i zobaczyli, z czego mamy się nawrócić. Usłyszeli słowa Jezusa jeszcze bardziej wyraźnie. Usłyszeli je z wielką świeżością, jako skierowane dzisiaj do nas. Z czego muszę się otrząsnąć? Z czego muszę się nawrócić? Siostro i bracie, pomyśl, podejmij decyzję, a potem pogadaj o tym z Panem Bogiem. Odwagi i do usłyszenia jutro.